Witam Państwa ponownie w ostatniej części naszego spotkania. Postaram się odpowiedzieć na Państwa pytania. Jest ich tutaj około jedenaście pytań. Proszę Państwa, pierwsze pytanie. Jakie wymogi musi spełnić pomieszczenie, w którym zamontowana będzie pompa ciepła? Co do kwestii wymogów, to zwrócę uwagę na dwie istotne kwestie, czyli odpowiednia kubatura, jeżeli jednostka zewnętrzna, pompa ciepła znajduje się w pomieszczeniu. W przypadku pomp ciepła monoblokowych ta kubatura nie ma tu dużego znaczenia. Z reguły kuba, kubatura pomieszczeń nie jest duża. W niektórych pompach ciepła wystarczy trzy cztery metry sześcienne. Zwracam uwagę na to, że często w instrukcjach instalacji podane są te wartości kubaturowe. Wynika to z normy. Z reguły nie ma jakichś specjalnych ostrych wymogów. Na pewno musi być to pomieszczenie ogrzewane, ale dotyczy to wszystkich urządzeń, czyli w przypadku urządzeń, gdzie jest elektronika, temperatura powinna być co najmniej dziesięć stopni w pomieszczeniu, a pomieszczenie powinno być ogrzewane. Także reasumując, nie ma jakichś specjalnych wymogów, są to właściwie identyczne wymogi jak w innych urządzeniach, a nawet dużo mniejsze, dlatego że nie musi być tutaj całkowicie sprawna wentylacja grawitacyjna, może być to wentylacja mniej sprawna i może być to, jest to kwestia wymogu kubaturowego. Jeżeli chodzi o, o kolejne pytanie, jaki jest okres żywotności pompy ciepła? Przyjmuje się w standardach, że w przypadku pomp ciepła gruntowych jest to około dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat, ze względu na trwałość sprężarki. W przypadku pomp powietrze-woda około osiemnaście do dwudziestu lat. W przypadku pomp powietrze-powietrze, czyli klimatyzatorów, około piętnastu lat. Trwałość urządzeń, tak pomp ciepła jest no, wyraźnie wyższa niż innych urządzeń, ale zwrócę też uwagę na elementy instalacji, na przykład na dolne źródło ciepła, pionowe czy poziome, gdzie trwałość jest minimum pięćdziesiąt lat, często ponad osiemdziesiąt lat. Także ta trwałość jest tutaj bardzo duża w stosunku do innych elementów instalacji. Często jest tak, że przy takiej istniejącej instalacji z pionowym czy poziomym wymiennikiem ciepła w tym czasie wymieni się trzy cztery kotły gazowe albo pięć kotłów gazowych. W związku z tym jest to ważny, ważny element. Bardzo ważnym elementem jest pompa, w pompie ciepła jest sprężarka i tutaj też warto zwrócić uwagę na to, jaka jest gwarancja na taką sprężarkę wbudowana w pompie ciepła. Skąd mogę wiedzieć, trzecie pytanie, skąd mogę wiedzieć, że pompa ciepła zapewni komfort termiczny w danej nieruchomości? Komfort cieplny jest to kwestia z jednej strony temperatur w pomieszczeniu, z drugiej strony utrzymywania szybkości nagrzewania instalacji.
Jeżeli skupimy się na temperaturach, no to jeżeli dobrze zostanie dobrana pompa ciepła w sposób prawidłowy, mimo tego, że się będzie dołączać przy jakichś niskich temperaturach zewnętrznych grzałka, grzałka, nie będzie żadnego zachwiania komfortu cieplnego. Oczywiście takie, takie ryzyko mogłoby wystąpić w miejscowościach, w których są skrajne spadki temperatur. Mówię tu o pompach ciepła powietrze-woda, bo przy pompach gruntowych tego problemu nie ma. Na przykład w lokalizacji typu Podhale czy, czy, czy w lokalizacji Suwałki. Gdyby pompa ciepła wyłączyła się przy temperaturze na przykład minus dwadzieścia czy minus dwadzieścia dwa, dołącza się grzałka i przez chwilę to, ten komfort będzie, będzie osłabiony. Ale generalnie jest to rzadki przypadek. Czwarte pytanie, w jaki sposób należy rozliczyć dofinansowanie na pompę ciepła uzależnione od jej mocy w przypadku, gdy sama pompa, moc pompy ciepła wynosi dziewięć kilowatów, a wbudowana w nią grzałka trzy kilowatowy jako dziewięć czy dwanaście kilowatów. To pytanie nie dotyczy czystego powietrza, ale postaram się króciutko odpowiedzieć. W mojej ocenie tą wartość mocy widzimy na etykiecie energetycznej w karcie produktów. I to jest wartość mocy samej pompy ciepła w parametrach na przykład A minus siedem W trzydzieści pięć, czyli dokładnie to, co Państwo widzą na karcie produktu czy etykiecie. Ta wartość dla danego klimatu jest tą wartością, którą moim zdaniem powinno się rozliczać. Natomiast przypominam, w programie Czyste Powietrze nie ma to dużego znaczenia, ponieważ wartość mocy tutaj nie jest brana pod uwagę w dotacji. Kolejne pytanie, czy prawo budowlane zezwala na stosowanie pompy ciepła jako jedynego źródła ciepła? Tu wracam do tego, co powiedziałem wcześniej z punktu widzenia temperatury projektowej. W temperaturze projektowej minus dwadzieścia czy minus szesnaście, minus dwadzieścia cztery pompa ciepła plus drugie źródło, w tym wypadku grzałka elektryczna, musi zapewnić odpowiednią moc. To jest warunek projektowy. Jeżeli ten warunek jest spełniony, to tu nie ma podstaw do tego, żeby to kwestionować i w praktyce mamy wiele pomp ciepła pracujących właśnie w takich warunkach temperatur projektowych minus dwadzieścia, minus dwadzieścia cztery na Podhalu. W związku z tym ten, to, to, to jest główny wymóg. Inną kwestią jest to, że prawdopodobnie w perspektywie najbliższych lat nastąpi zmiana polskiej normy dwanaście osiem trzy jeden w kontekście temperatur projektowych, ponieważ te temperatury są absolutnie archaiczne. Przyjmuje się, że temperatura projektowa to jest temperatura, e, przynajmniej w Polsce tak przyjmowano, średnia temperatura pięciu najchłodniejszych, najzimniejszych dni obok siebie i w praktyce gdyby tak te pięć najzimniejszych z trzydziestu lat dni przyjąć, to prawdopodobnie te temperatury projektowe byłyby o pięć stopni niższe, czyli byłoby nie minus dwadzieścia cztery, tylko minus dziewiętnaście w Zakopanem i w Suwałkach, a powiedzmy, że nad morzem byłoby nie minus szesnaście, tylko minus dziesięć, minus jedenaście. Stąd też myślę, że to jest bardzo ważna kwestia, którą powinno się zrewidować, ponieważ widzimy wyraźnie, że te temperatury projektowe już muszą ulec zmianie.
Kolejne pytanie, szóste, dotyczy pomp ciepła powietrznych. Chodzi tu pewnie o powietrze jako dolne źródło. Czy faktycznie na zimniejszych obszarach na Podhalu nie ma szans ogrzać taką pompą ciepła, bo jest to nieopłacalne z powodu konieczności częstego dogrzewania za pomocą grzałki lub innego źródła, ponieważ pompa ciepła nie daje rady w zimnych terenach. Więc w praktyce jest wiele pomp ciepła zamontowanych na Podhalu, które pracują do temperatury minus dwadzieścia, minus dwadzieścia dwa, minus dwadzieścia cztery. I mimo tego, że przy tych niskich temperaturach nie wystarcza moc, dołącza się grzałka, ale w praktyce ten udział pracy grzałki jest na tyle nieduży i koszty są na tyle niewielkie, że te przykłady pokazują, że jest to jak najbardziej możliwe. Co jest szczególnie istotne, staranny dobór. Ja zachęcam do tego, żeby zrobić po prostu dobre obliczenia projektowe, żeby nie pomylić się, żeby nie było sytuacji takiej, że temperatura biwalentna będzie nie minus piętnaście, a na przykład minus siedem albo zero. I wtedy to, ten udział pracy grzałki będzie na tyle duży, że koszty rzeczywiście będą wyraźnie spore. Więc zachęcam do tego, żeby robić to bardzo starannie i zgodnie ze sztuką, szczególnie w takich sytuacjach, ale właściwie w każdej sytuacji jest to, jest to istotne. Siódme pytanie. Czy to prawda, że nie opłaca się instalować pompy ciepła w budynku, w którym jest zainstalowana instalacja grzewcza wysokotemperaturowa, grzejniki, a nie niskotemperaturowe ogrzewanie podłogowe? Jeżeli Państwo pozwolą, no to na ten temat była mowa w trakcie dzisiejszego webinarium, że jeżeli obniżymy, zrobimy pełną termomodernizację budynku, to najczęściej temperatury nie będą przekraczać wartości pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt stopni i wtedy efektywność pompy ciepła przy pracy z krzywą grzewczą jest odpowiednio wysoka i przy pracy z, też z taryfą G dwanaście W czy też G trzynaście i dając oszczędności w stosunku do pracy, pracy z na przykład kotła gazowego, czy również kotła węglowego. Mamy sporo przypadków pokazujących, że koszty ogrzewania pompą ciepła są porównywalne albo nawet niższe niż w przypadku wcześniejszych kotłów węglowych. Także nie zgadzam się z tą tezą, ta teza jest tendencyjna. Aczkolwiek na pewno warto za każdym razem starannie tą instalację przypilnować. Warto zrobić i audyt, i projekt budynku. Ósme pytanie. Coraz więcej inwestorów decyduje się na ogrzewanie nowych domów przez fotowoltaikę połączoną z kablami grzewczymi. Instalacja stanowi najpoważniejszą, zdaniem autora, konkurencję do instalacji pomp ciepła, powietrze, woda plus fotowoltaika, co jest bardziej opłacalne, wydajne. Więc nasze analizy dla nowych budynków i dla istniejących pokazują, że przejście w kierunku instalacji fotowoltaicznej z kablami grzejnymi powoduje do w sumie zwiększenia kosztów, dlatego że efektywność pompy ciepła jest większa czasami trzykrotnie, czterokrotnie niż kabli i na przykład w przypadku takich budynków, gdzie chce ktoś zainwestować, Zaoszczędzić inwestycyjnie, to lepszym rozwiązaniem może się okazać niewielka część instalacji z kablami grzejnymi czy matami, matami, na przykład w łazienkach i na przykład klimatyzatory z funkcją grzania. I tutaj ta efektywność takiej pompy ciepła jest cztero-pięciokrotnie większa niż rozwiązań elektrycznych w oparciu o kable grzejne czy maty. No i pozwala to dobrać właśnie w tym zakresie pięciokrotnie mniejszą instalację fotowoltaiczną, nie przekraczać wartości dziesięć kilowatów pik. No, jak już przekroczymy, to wtedy ten współczynnik spada od zysku zero przecinek osiem do zero przecinek siedem i ta instalacja znacząco jest jeszcze większa. Stąd też analizy wskazują, że i w nowych istniejących instalacjach, mimo tego, że ta instalacja jest tańsza inwestycyjnie, po prostu się nie opłaca tak dużej instalacji fotowoltaicznej montować. Pamiętajmy też o funkcji ciepłej wody, funkcji chłodzenia. To tych, tych możliwości nie mają kable grzejne czy maty elektryczne. Dziewiąte pytanie, czy jest możliwość połączenia pompy ciepła z kotłem na ekogroszek, która uruchamiałaby się, gdy temperatura spada poniżej wyznaczonego poziomu przez C O P? W praktyce kocioł węglowy nie jest dobrym źródłem wspomagającym, dlatego że nie jest automatycznie uzupełniającym wartość. Jeżeli dobrze dobierzemy pompę ciepła, udział pracy grzałki elektrycznej jest na tyle mały, koszty są na tyle istotne, że nie ma sensu utrzymywać kotła na ekogroszek. Warunek jest to zrobić po prostu dobrze, poszukać instalatora, który ma duże doświadczenie. Zawsze zachęcam do tego, żeby szukać przede wszystkim dobrego instalatora. No i właśnie pytanie, jak profesjonalnie dobrać pompę ciepła do budynku sto siedemdziesiąt metrów do ogrzewania całej ciepłej wody użytkowej. Dwie rzeczy, na które bym zwrócił uwagę. Przeprowadzenie z jednej strony audytu, z drugiej strony projektu. Musi być odpowiednio duża termomodernizacja i wtedy jest to i dobry instalator, który jest w stanie dobrać tą instalację na podstawie tych danych. To są takie elementy, które pozwalają na to, że profesjonalnie dobierzemy pompę ciepła. Proszę Państwa, to ostatnie pytanie, które Państwo zadali. Serdecznie Państwu dziękuję za wszystkie pytania, które Państwo przedstawili. Serdecznie też dziękuję za uwagę i do zobaczenia w przyszłości. Dziękuję bardzo.